Przecież to będzie jak gówno wyglądać. Ja pierdolę, się trzymać, kurwa, nie chcę. Jak się nie będzie trzymać, zaraz na silikon spróbujemy. Kurwa, za co ja się w ogóle wziąłem? Ja to się zawsze wybiorę z motyką na księżyc, kuźwa. O kur... ty, połamałem. Siema, ja jestem Hubert, a dzisiaj trzeba podrasować chrupka. Jako że auto już pięknie wygląda, tutaj będzie okleina, więc na to nie patrzcie. Zamontowałem car audio za prawie dwa koła, to jeszcze musi, kurczę, świecić. Patrzcie to. Profesjonalne ledy, jak w luksusowych samochodach, na takiej żyłce, to są ledy światłowodowe. I tak powinna fura wtedy wyglądać nocą, coś pięknego. Drugie ledy, które kupiłem, proszę Państwa, są wodoodporne i temperaturoodporne i je zamocujemy sobie pod auto, żeby auto pięknie świeciło pod spodem. Skoro jest kolor limona piękna, to mamy tutaj kolor zielony, to będzie trzeba do czegoś podpiąć. Jeszcze nie wiem do czego, ale jakoś się to zaraz wykombinuje. Mamy instrukcję, może kiedyś przeczytam, jak nie będę dawał rady. Zanim w ogóle zamontujemy ten światłowód w aucie, podepnę sobie do zwykłej ładowarki. Trzeba sprawdzić, czy to w ogóle działa. Jest żyłka od światłowodu i mamy jeszcze taką uszczelkę, żeby go schować w tym. W to się wsuwa światłowód. Aha. Czyli wsuwamy w tą osłonę i dopiero wtedy wciskamy. Podłączam. U, już świeci. I teraz, wsadzając to w to, powinno pięknie świecić. To może mieć sens. Patrzcie to. Jak to w ogóle działa? To jest zwykła jakaś żyłka, a to jest tak zrobione, że jak ja tutaj wsadzę końcówkę, to tutaj na samym końcu świeci. Wiecie co? Trzeba to przetestować w ciemnościach. Przykładam. I to całe świeci. To mnie kurde najbardziej ciekawi, widzicie? Trzymam końcówkę, a to kurde świeci światłem. Zajebiste. Dobra, ej, pobieramy aplikację, trzeba sprawdzić, jak to świeci na zielono. Zajebiste. No patrzcie, ale będzie świecić w bryce, już się nie mogę doczekać. Kurde, ty, naprawdę nieźle. Nie wiedziałem, że taka jakaś głupia rurka, a tyle daje. Czy wy to widzicie? Można nawet zmniejszyć, zwiększyć intensywność. No, taki będziemy mieć. Green! Jak na limonę przystało. Ale wiecie, co jeszcze chcę sprawdzić? Chcę zobaczyć, czy to będzie pamiętało kolor. Ja sobie ustawiłem zielony. Czy jak ja to wyłączę z prądu i zaraz podłączymy, czy dalej będzie świeciło na zielono? No pięknie, pamięta kolory. Idziemy montować. Powiem wam szczerze, że byłem mega sceptycznie nastawiony do tych LEDów. I tak sobie myślałem, kurde, jakieś żyłki i to mi ma dawać zajebiste oświetlenie. Ja myślałem, że to będzie taki leciutki, jak będzie, wiecie, jak będzie tak totalnie ciemno, to takie delikatne kolorki może zobaczę. A to naprawdę fajnie świeci. Myślę, że jak to zamontujemy, to będzie petarda efekt. Najważniejsze co jest teraz, to jak to w ogóle zamocować. Przewodów mamy w cholerę. Na pewno chciałbym tak, na desce rozdzielczej, na jednych drzwiach po jednej stronie, na drugich drzwiach i gdzieś jeszcze może się zamontuje. Ty, a zrobić podświetlaną podsufitkę? Albo nie, aż tak kombinować dziwnie nie będę. Mamy pięć punktów świetlnych, więc pięć można wykorzystać. Mamy sześć metrów światłowodu, więc trochę go jest. Wiadomo, nie muszę też całego wykorzystywać, ale im więcej, tym lepiej. Ogólnie montaż wydaje się być prosty. Będę chciał oświetlić tu całą tą wnękę. Sprawdzę, czy w ogóle to się będzie trzymać. No powiem wam, że może być ciężko. Najwyżej na klej. Też by było można. Dobra, a zobaczymy tutaj wyżej, jakbym chciał tutaj gdzieś jest dekor. To się w ogóle nie trzyma. Jak zamawiałem z neta, to był tam taki króciutki filmik i gościu na filmiku se po prostu palcami wsadzał. Jest tutaj dziureczka i tu mamy taką płetwę, można to nazwać, i ją właśnie wsadzamy gdzieś. Ale z tego co widzę, to to się nawet nie chce trzymać. To może być trudniejsze niż myślałem. Chyba że to się serio klei. To się kurde nie trzyma. Ja to miałem tylko wsadzić, to się miało trzymać, a nie. A tutaj chciałbym se pierdyknąć leda, tu pod radio jakoś. Uff, tragedia. To nawet psuje wygląd auta, kurde, patrzcie. Tu jest gitara, wcisnąłem i się trzyma. No słabo, bo słabo, ale się trzyma. I co, ma taka zjebana rurka wystawać? Przecież to będzie jak gówno wyglądać. To sobie jeszcze zobaczę w ogóle. Okej. Są trzy krótsze i dwa jeszcze o jakiś metr, albo nawet i z dwa metry dłuższe. Ja pierniczę, ty, gdzie ja pochowam te przewody? I w ogóle gdzie to podpiąć? O kurde, to będzie dłuższa zabawa, proszę państwa. <sighs> Dobra, trzeba się brać za robotę. Zrobimy tak. Odtąd puścimy światłowód tutaj, o, obramówkę, tu, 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 tu nad radiem. Tu zawiniemy i tu. Albo jeszcze inaczej. Tu do końca i tu. I to jest myśl. Zobaczymy, czy to jest tak elastyczne. A tylko gdzie ja to wtedy wepnę? To miało być proste. Dobra, zaraz się tym będę przejmował. Co będzie, to będzie. Tutaj, pyk, pyk, pyk. Kurwa, tylko się nie trzyma. Tutaj, tutaj. Tutaj nad kierownicą. Kurwa, roluje się. Ścierwo. Dobra, na spokojnie. Już bez przekleństw. Kurwa, wypada ścierwo. Ja pierdolę, się trzymać, kurwa, nie chcę. Jak to ma niby wchodzić? Jak to wszędzie wypada? Ta B M K taka luźna? Czy po prostu to takie jest? Byle jakie. Uff, trzymaj się. No kurcze, pieczone. Jak się nie będzie trzymać, zaraz na silikon spróbujemy bezbarwny. Jakieś takie kleksiki, kropki i powinno się trzymać, bo przecież to jest porażka. Jak mam auto świecić, jak to kurde się nawet nie będzie trzymać? Podczas jazdy na pierwszej dziurze wypadnie. Sprawdźmy chociaż, czy światłowód wejdzie. Tutaj mamy teraz rureczkę i tutaj aplikujemy światłowód. Kurde, powiem wam, że on tak naprawdę ciężko wchodzi. Jakby miał się zaraz połamać. Coraz większe tarcie, ale wchodzić, wchodzi. Weszło praktycznie do samego końca. No patrzcie, przecież to się trzymać nie chce. Tutaj to już w ogóle wypada cały czas. Próbuję to wcisnąć, a to się nie trzyma. I co ja mam to przykleić? Ja pierniczę. Tutaj tak samo po tej stronie się nie trzyma. Wiecie, wsadzam to, a to se wypada. Jak to ma być niby zrobione? A może spróbuję sobie pod sufitkę po prostu całą pierdyknąć światełkiem. Czy tu bym mógł wcisnąć ten światłowód? No chyba bym mógł i chyba by się trzymało. Tutaj odtąd, o tutaj i tam do samego końca, aż do bagażnika z dwóch stron. Takie paski też by było świetnie. I być może byłoby łatwiej. Muszę to przemyśleć.
Two minutes later.
Wiecie co? Przemyślałem sobie. Wyciągamy to gówno stąd, bo tu się nawet nie chce trzymać, widzicie? To kurde samo wypada wręcz. Opierdolimy tym pod sufitkę. I będziemy mieć świecący sufit na zielono. Wtedy fajnie będzie oświetlać. Mam nadzieję, że to będzie w miarę tam intensywne, że będzie fajnie wpadało do kabiny zielone światełko. To by było zajebiście. Myślę, że to będzie plan doskonały ogólnie. Powiem wam, że to ma jakiś sens. Idzie całkiem nieźle. Trzymać się trzyma. Będzie tylko trzeba później wsunąć światłowód i powinno być zajebiście. Proszę Państwa, zobaczycie, to będzie świecić jak super bryka, jak nowoczesne. O, oświetlenie ambiente, tylko w suficie. Bo co? Kto mi zabroni? Będzie przynajmniej coś oryginalnego. Kto podświetla sufit? No nie znam nikogo, kto by miał podświetlony sufit. A ja będę miał podsufitkę podświetlaną. Mamy to zamontowane tutaj. O, do samego końca. I na końcu tu idzie i będzie się chowało za tym boczkiem. I tu będzie wiązka, właśnie ten laser z tej strony i to będzie zamknięte, schowane tam. A drugi laser, bo wiecie, wydaje mi się, że to kurczę będzie za duża odległość. To jest spokojnie z dwa metry tego światłowodu będzie, więc drugą wiązkę tu jakoś wciśniemy i gdzieś tu będzie się łapała wiązka. Mam taką nadzieję, że dam radę. Dobra, przepychamy światłowód. To powinien przejść lajtowo, bo nie ma żadnych, wiecie, jakichś wygibasów, jakichś zakrętów, więc to powinno przejść bez problemu do samego końca. Trochę go wepchałem, sprawdźmy. Jest tutaj. Tutaj możecie zauważyć, dotarł dotąd, więc spoko. Na razie tak zostawiamy. I teraz ten światłowód trzeba będzie jakoś tu wcisnąć. W B O wejdzie pięknie. Tutaj dołem i kurde, tutaj trzeba teraz zaraz poprowadzić tamte te, tamte światełka. I teraz pytanie najważniejsze, gdzie się podłączyć z tym? Chyba ten, pod gniazdo zapalniczki by było git. Albo może pod radio? Kuźwa, kusi mnie, żeby pod radio to zrobić. Pod co tutaj można się podpiąć? Nie wiem, nie znam się. A, chyba gniazdo zapalniczki może być prostsze w ogarnięciu. Mam dwa przewody. Oba są na U S B. Jest krótszy i jest dłuższy. Czyli co? Oni mi każą podpiąć się pod gniazdo zapalniczki pod jakiś kurde transmitter, pod ładowarkę? Wolałbym opierdzielić te przewody i żeby to było schowane. Radio schowam z powrotem. Sprawdzę w ogóle, czy gniazdo zapalniczki działa. Wcisnąłem je przed odpaleniem i teraz nie chcę wyjść zapalniczka, dlatego odpalę brykę i zobaczymy, czy ona się zagrzeje i wyskoczy, bo powinno wyskoczyć. Jeżeli nie wyskoczy, to trochę lipa, bo może po prostu nie działać. Patrzcie, jak to pięknie pali. No kurde, złota fora. Coś nie chce wyskoczyć zapalniczka. Nie wiem dlaczego. Dobra, gasimy go na razie. Zostawię po prostu na zapłonie. Jeszcze wam się nie chwaliłem, ale byłem u gazownika i już nie wycieka gaz. Przyczyna była bardzo prosta, aczkolwiek ja nie chciałem grzebać przy gazie. To już nie są bezpieczne zabawy. Ja się aż tak nie znam. Wolałem przy gazie nie grzebać, jeszcze by coś wybuchło. Ale okazało się, że była taka zwykła pierdoła.
Że po wymianie tej zwykłej pierdoły wszystko śmiga. A mianowicie tu mamy przewód od gazu i on prowadzi do filtra od gazu. I okazało się, że tutaj, o widzicie, jest nowa opaska. Ktoś, kto miał przede mną te auto, grzebał przy tym i był za duży przewód. Tu powinien być taki, jak jest teraz. To jest chyba dziesiątka, czy jakoś tak. Była dwunastka albo szesnastka. I to było tak ściśnięte, że on tutaj na łączeniu był pomarszczony i tędy syczał gaz. Tak samo gazownik tutaj odkręcił i jak tylko chwycił ten przewód i pociągnął do góry, to dosłownie wyszedł przewód stąd razem z filtrem. Tak to było pięknie tutaj zamontowane. Gazownik wymienił mi wszystkie filtry, wymienił ten wężyk i okazało się, że wszystkie filtry od gazu były tak zajebane, że to się w pale nie mieści. Nie wiadomo, kiedy były wymieniane, ale były po prostu strasznie zawalone. Tak ktoś dbał przede mną o te auto. Ale zobaczycie, ja doprowadzę je do superstanu. Można jeździć, tak samo jest na benzynie, bo sam naprawiłem, więc proszę Państwa, jak widzicie, ta B M K to nie jest taki złom, jak niektórzy sądzili, bo jest naprawdę git. Ogólnie nie wiem dlaczego, ale ta zapalniczka nie wyskoczyła, ani teraz nie chce wyjść. Kliknąłem, weszło i już nie wychodzi. W każdym razie podepniemy się tak czy siak pod to, sprawdzimy tylko, czy jest prąd za pomocą y, multi narzędzia. To trzeba ściągnąć. <laughs> Ja pierniczę, jaki to jest prosty demontaż. O! I ściągnięte. No bo jak to wszystko roz... no to co tu się dziwić. Tu mam, widzę, dwie śrubki. Rozkręcimy to i powinienem wtedy móc wyciągnąć gniazdo zapalniczki, tak mi się wydaje. Śrubki odkręcone. Sprawdźmy, czy to teraz będzie chciało wyjść. To ma rację bytu. Co wam jeszcze powiem, to ciężko mi biegi chodzą w aucie, nie wiem dlaczego. Zastanawiam się, czy, czy może oleju nie ma w skrzyni. Kurczę, dajcie znać, jaka może być przyczyna. Wchodzą ładnie, nie ma jakichś luzów czy coś, ale takie kurde, tak ciężko to wchodzi. Kurde, co to jest razem? Cały panel? Kurde, jak to zdemontować? O, coś tam chrupło, to może puściło coś. O, o, mamy jedną część. Zajebiście. O, tu są śrubki jeszcze dwie. Dobra, odkręcamy, proszę Państwa. Zaraz dostaniemy się do zapalniczki. Tyrę, mamy to. A co tam jest w środku? Pieniądze? Tu jest jakaś wtyczka. Tak, od A S R. Odepnę. I mamy tutaj dojście do zapalniczki. Czy ja się nie pogubię w tym wszystkim, jak to później będę podłączał? Oto jest pytanie. Tutaj mnie zastanawiałem te wiązki. Może gdzieś tu się wpiąć? Do tych wiązek? Czy lepiej nie kombinować? Kurczę, chyba najbezpieczniej będzie jednak gniazdo zapalniczki. O, jedno zeszło. O! I drugie. Dobra, muszę pamiętać i wy też, widzowie, pamiętajcie, jakbym zrąbał. Są dwa bolce, złoty i srebrny. Na srebrny bolec idzie brązowy przewód, a na drugi przewód idzie plastikowa wtyczka. Trzeba to zapamiętać. W sumie srebrny do srebrnego. Tak muszę zapamiętać. Srebrny do, do srebrnego, plastik do złotego. Słyszycie?
Coś tam jest, ale najlepsze jest to, <laughs> że nie wiem gdzie. To na pewno jest jakiś pieniądz. Dawać pieniądze. Wiecie, przynajmniej będzie mniej stukało podczas jazdy. Je! Kurwa, dwa złote. Ja p***ole. No zajebiście. Na szczęście przyda się. Akurat na części do B M-ki. Teraz możemy się wziąć za próbę podłączenia tego do auta. Przyniosłem multimetr. Odpalamy sobie na dwadzieścia wattów i teraz trzeba sprawdzić, czy w zapalniczce jest prąd. Jeżeli będzie prąd, to możemy się tam podłączyć. Jeden przewód to powinien być masa, a drugi powinien być, e, zasilający. Tak zrobimy. I drugi tutaj. Minus dwanaście i pół? A, na odwrót. Tutaj wepniemy i dotknę tutaj. Tak, teraz jest dwanaście, patrzcie. Mamy to, czyli jest prąd, ale co jest ogromnym problemem, zapłon jest wyłączony i pokazuje prąd, czyli zapalniczka jest pod stałym prądem, co mi się bardzo nie podoba. A jak damy zapłon, czy zgaśnie? No dalej mamy. Ty, to jak to zrobić? Dlaczego zapalniczka ma cały czas prąd? Ja pierniczę, dlaczego nie może iść wszystko po mojej myśli? Teraz trzeba wykminić, jak zrobić, żeby w zapalniczce był tylko prąd podczas zapłonu. Bo jeżeli ja podepnę te ledy teraz, to one będą świeciły cały czas. A ja bym chciał, żeby ledy się zapalały, kiedy ja odpalę zapłon albo kiedy włączę auto, a nie cały czas. Bo mogę ustawić, że w aplikacji będę je włączał, nie? A co jak ja zapomnę? Wyjdę sobie z autka, bo będzie dzień, właśnie, bo będzie dzień i zapomnę wyłączyć, bo nie będzie widać, że się świecą i mi wyładuje akumulator. Więc tak nie można. Zapytamy czatu G P T. E, czat G P T podpowiedział, że musisz znaleźć źródło zasilania, które jest aktywne tylko po włączeniu kluczyka w pozycję zapłonu. Żeby odciąć oryginalny przewód od gniazda zapalniczki i poprowadzić nowe, nowe przewody, żeby z-, znaleźć bezpiecznik, który odpala się dopiero po zapłonie, pod niego podpiąć drugi przewód i wtedy pociągnąć go do gniazda zapalniczki. Ja p***, ale przecież ja, ja nie lubię takich rzeczy, ja nie dam rady. Chyba. Ale czy mi się chce? Ja, przecież to miała być prosta zabawa, ja to miałem w pół godziny pierdyknąć. A to jak zwykle się szykuję na cały dzień roboty, nie? Ja pierdził. Ej, a podłączyć się pod szybę? Ale nie, bo to są aż cztery. Ale se sprawdzimy multimetrem. A i nie wejdzie w kostkę. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz. Może wezmę troszeczkę od A S R i troszeczkę od tego. A nie, bo to zwarę mogę zrobić. Tak nie można. Dobra, wiecie co? Chuj tam z tym. Podłączamy się tak. Będę pamiętał, żeby wyłączać. Tylko ja nie wiem, jak ja to wszystko tutaj niby zmieszczę. I jeszcze to trzeba jakoś pociągnąć przez karoserię, żeby wyjść tymi przewodami gdzieś. Kurwa, za co ja się w ogóle wziąłem? Przecież to roboty na trzy dni, a nie na jeden. Ja to się zawsze wybiorę z motyką na księżyc, kuźwa. Którędy tu niby, kurde, puścić przewody? Przecież to jest taki pęk przewodów, że ja nie mam pytań. Wszystko poplątane. Trzeba to rozplątać, rozdzielić każdy przewód. Ja p***.
Sobie wymyśliłem. Dobra, dam radę. Pokażę wam, że się da samemu jak się chce. Będzie pięknie jeszcze. Będę się jeszcze cieszył, że to zrobiłem. Więc tak, rozdzieliłem. Są dwa długie i trzy krótkie. Jeden będę musiał zaślepić albo upierdzielić, ale chyba bardziej zaślepię. Jeden będzie zasilał na początku, czyli ten krótki, a drugi będzie trzeba przez całą karoserię do tyłu, żeby od tyłu zasilał ten przewód. Na pewno się uda. Mam taką nadzieję, kurwa. Nie ma co się nad sobą użalać. Jedziemy z koksem. Najfajniej by było, jakby w tej kostce nie były wszystkie wpięte naraz, tylko jakieś wtyczki, takie mini, mikrowtyczki by były zajebiste do wsadzenia, bo mamy pięć przewodów naraz, to się wszystko plącze i tylko denerwuje. Skoro już i tak jestem po tej stronie, to sobie najpierw pociągnę przewody tutaj, tędy, na drugą stronę i ciul. Porozkręcamy całe auto w pizdu, ale będą ledy. Odkręcamy tutaj ten boczek, bo widzę, że on jest na śrubce. Tutaj się przeciśnie. Dobra, będzie zajebiście z tej strony przynajmniej. I patrzcie teraz, tu se wsadzę, odegnę. Jest, przeszło pod deską. Tak, pyk, pyk, pyk. Przeciągamy cały przewód. Mamy go. Jest jeden i trzeba jeszcze jeden poprowadzić z tych krótszych w ten sam sposób, bo on musi być tutaj na rozpoczęciu. Mamy drugi przewód i zajebiście. Mam te dwa przewody. Wciskamy pod deskę, bo to musi iść tędy. Na, na szczęście tu wszystko w tej B M C rozjebane, więc wchodzi pięknie. Drugi tak samo. I teraz, żeby to nam pięknie, wiecie, tam później świeciło i żeby nikt nie wyrwał, gdzieś tam trzeba wpierdzielić te przewody. Przeciągnę i pyk. Mamy przewód. Teraz będziecie więcej widzieć. Tutaj mamy przewód od wzmacniacza i też tam dam przewód od światłowodu. Tutaj się go, kurde, pod wiązką pyknie. Mamy go i teraz w niczym śmieć nie będzie przeszkadzał. I on na razie tak zostaje. On niech se tutaj dynda, bo dopiero będę się nim zajmował, jak już pociągniemy światłowód. Pierwszy przewód zaaplikowany. Teraz ten drugi też trzeba w ten sam sposób poprzekładać, aby było dobrze. Przewód jest tutaj i teraz go w tym samym miejscu, w którym przepuszczałem już kiedyś przewód od wzmacniacza. Tutaj ten czerwony to jest przewód od wzmacniacza. Jakbyście chcieli się dowiedzieć, jak w B M W E czterdzieści sześć podłączyć tubę ze wzmacniaczem i wymienić głośniki sobie, żeby wasze car audio dudniło basem, to link do filmu zostawiam wam w opisie, jak jeszcze nie wiedzieliście. A tymczasem tutaj teraz sobie chowamy wszędzie. O, tutaj, tutaj. O kurwa ty, taki jakiś krótki. Ciekawe, czy starczy. Nawet mnie niech nie denerwują. Jak nie starczy, to się zawiodę. Z jednej i z drugiej strony będzie trzeba śmignąć tak samo. Starczyło. Ja pierdziu, no. Jestem w szoku, patrzcie. Sięga dotąd i on będzie sobie gdzieś tam. Tam będzie początek. Tutaj jeszcze tylko zdemontuję. A co on się tak dobrze trzyma? O ty kurde. Trzyma się.
Coś pękło. O kur... ty, połamałem chyba. Dobra, chuj z tym. A, ważne, że już się nie trzyma. I teraz wsadzamy tutaj. O! I to będzie tu. Na razie zostawię tak rozwaloną, ale ważne, że przeciągnięte. I tu nam będzie wychodził ten przewód LEDowy i też będzie szedł górą. Z jednej strony przeciągnięte, teraz idziemy wpychać od drugiej strony auta. Ta sama metoda działania, tylko tu jest bardziej pozamykane wszystko, może będzie trudniej to przecisnąć. Krótszy przepchany, teraz ten dłuższy. Szybka akcja. Podoba mi się to w tej B M C, że jest taka rozwalona. To są jedyne jej plusy. Którędy to tam wpierdzielić? Ty, pajęczyny tu mam. Na gazie? Pajęczyny? Aż się boję, że to jakiś pajączek może być. O, mamy to. Najważniejsze to jest to po prostu dobrze wepchać. Kurde, nie starczy przewodu. Muszę inaczej pokombinować. Tutaj odkręcę tą klapkę. Ona się trzyma aż na jednej śrubce tylko, bo połamana oczywiście. I zobaczymy, czy gdzieś tamtędy da radę puścić. Mamy to! Jest! Wyprowadziliśmy tutaj. Teraz to skręcę. I tak jest sukces, że w ogóle tutaj to doprowadziłem. I tu będzie podpięte. Może jakoś tak lekko w dół. O, albo tak. Jakoś to się wymyśli. Dobra, ważne, że przeciągnięty. Teraz trzeba przepchać ten długi przewód na tył. Widzimy się, jak już będzie przepchany. Przewód już pociągnięty, schowany i dociągnięty. Tutaj sięgnął dotąd, więc jest zrobiony. Teraz zrobimy to, co w zasadzie jest najważniejsze. Trzeba się podłączyć pod gniazdo zapalniczki, bo inaczej nie wiem, czy to w ogóle będzie wszystko działać. Najgorsze jest to, że jest właśnie jedna ta wiązka. I co ja mam z tym kurde zrobić? Przecież nie zwinę tego tutaj w rulonik i nie wsadzę tu. Albo może w rulonik taśmą i sobie będzie tutaj świecić w środku. Wydarzyć się nic nie wydarzy, a nie będę musiał obcinać. Może jak kiedyś stwierdzę, albo wy mi dacie znać, jak zrobić tutaj, to bym pociągnął jakoś w, przez karoserię i może tutaj bym jeszcze zrobił na przodzie, by było zajebiście. Ale dobra, teraz nie o tym, skoro przewody już pociągnięte, próbujemy to podpiąć, więc będzie trzeba rozciąć przewody, bo niestety jest to zrobione na przewód U S B. My U S B w aucie nie mamy, więc trzeba rozwalić końcówkę i podłączyć się pod gniazdo zapalniczki. Będzie stałe napięcie, ale może znacie jakieś proste sposoby, jak to przerobić, to później się za to wezmę i to przerobię. Ten miał prąd, a ten to masa. Przewód tu, pyk, a drugą stronę muszę upierdzielić. Ściągamy U S B. Oczywiście przez to najprawdopodobniej stracę gwarancję na te ledy, ale no nie da się zrobić inaczej. Tnę. Pyk. I nie ma. O kurde, jakie tutaj są cienkie przewodziki. Najgorsze co może być. Ja pierdziu, patrzcie to. Jak to podłączyć? Jakieś mikrusy. Jak ja mam z tego ściągnąć izolację? O matko! Dobra, coś wykombinujemy zaraz. Spróbujemy tym. Mam specjalny do zarabiania przewodów. Jak to da radę, to będzie luksus. Ale jakoś to kiepsko widzę.
Dało radę! Ja pierniczę, te, te urządzenie jest genialne. No patrzcie, jakie tu są żyłki. No kompletna porażka, ja bym to na bank nożem rozciął, a to pięknie dało radę. Ja, no coś pięknego. Huu, mamy. Zwijam w takie ruloniki. Teraz trzeba się tym podpiąć jakoś tutaj. A może na wtyczkę zawinę? Wiecie, jak to spróbuję ogarnąć? Patrzcie to. O tutaj mam takie dziureczki. W te dziureczki spróbuję wsadzić przewód i zawinąć. I na to później pójdzie wtyczka. Zrobiłem coś takiego, nie wiem, czy to zadziała. I teraz założymy sobie wtyczki. Może nie zadziałać. Podłączyłem. Wiecie co? Teraz idę podłączyć akumulator. Czy tutaj nic nie wybuchnie? To się zaraz okaże. Najwyżej jak to zadziała, to jeszcze to porządnie zaizoluję. Bo pamiętajcie, jak coś grzebiecie przy aucie, bo nie powiedziałem tego przed, nie pokazałem, odłączamy klemę. Teraz załączę. Sprawdźmy. Świeci! Ja pierdziu, to działa. Tylko patrzcie, widzicie, jest cały czas się świeci. A to bardzo niedobrze. Wejdę w aplikację, zobaczę, czy z aplikacji, jak jest cały czas stałe światło, stały prąd, czy tak czy siak mogę to wyłączyć. Patrzcie, światełko się świeci, kolor mogę sobie zmienić i spra- sprawdźmy, czy się wyłączy. Jest, to działa, wyłącza się. Jesteśmy w niebie. Możemy wyłączać z aplikacji. To tak zostawię to pod gniazdo zapalniczki. Tylko teraz to porządnie zaizoluję, bo jako tak dziwnie to zrobiłem, żeby czasem teraz jak to będę wszystko wpychał, układał, żeby one się jakoś nie zwarły ze sobą, bo będzie przerąbane. Znaczy przerąbane. Bezpiecznik po prostu jakiś pójdzie, ale weź później to znajdź. Odłączamy klemę z powrotem i działamy. A, pyk. Opierdzielimy tasiemką. Wiecie, to jest po prostu dla bezpieczeństwa. Dobra, można wszystko zacząć chować. Pięknie. Mission complete. Przykręcamy śrubki. Kurczę, nawet nie wiecie, jak się cieszę, że misja się powiodła. To se tu wpierdzielimy. Będzie na przyszłość. Dajcie znać, co można jeszcze oświetlić. Nie, chwila. Wtyczek nie powyciągałem, a ja już tu wszystko poskręcałem. Kurde, kurwa, A S R też nie podpięłem. Dobra, rozkręcamy wszystko. Lepiej późno niż wcale, że mi się przypomniało. O, podpięte. A S R podpięte i teraz będę bezpieczny. Można jeździć. Mamy to. O kurde, dwie śrubki jeszcze zostały. Co jakąś naprawę, to mi śrubki zostają. Dobra, jak gdzieś znajdę, że brakuje, to się wkręci. Zostawimy na razie. Schowek, pyk, wszystko siedzi pięknie. Zakładamy klemę. Świecić świeci, <laughs> więc zajebiście. I teraz możemy się brać za podłączenie. Zobaczymy, jak będzie świeciło tutaj. Tu już wsadziłem, więc pójdźmy, zamontujmy ten L E D. To sięgnie dotąd. To utnę sobie lekki nadmiar. Kurczę, tak nie będę ryzykował. Utnijmy gdzieś tyle. Najwyżej jakby trzeba było przesunąć czy coś. Albo może za dużo. Gdzieś tyle. I teraz trzeba przepchać tą wiązkę, żeby wyszła tędy. No i pięknie wystaje nam. Tutaj śrubkę trzeba odkręcić i założyć na wiązkę i ścisnąć. O, teraz trochę wyciągnę tego L E D a.
O, na razie nie widać, żeby świeciło, ale <laughs> mam nadzieję, że zacznie. Jak będzie wieczór, nie? Mamy to. Świeci się leciutko na zielono. Jest to słaby zielony, ale zaraz podłączymy z drugiej strony i to powinno dać nam mocniejszą wiązkę. Pokażę wam efekt w nocy, jak to będzie zacnie wyglądać. Tutaj końcówka się świeci. O, świeci na, na zielono. Tu mamy ten drugi koniec. Teraz trzeba to tak uciąć, aby było dobrze, bo jak utnę i będzie niedobrze, to będzie bardzo niedobrze. Tnę, nie będzie odwrotu. Wiecie co? Tak patrzę, że może to wcisnę pod ten plastik. Odkręcę to śrubokrętem i spróbuję to tam wepchać. No pięknie. Jakżem to schował? Zacnie. O ty kurwo. A czyli, o ty kurcze pieczone. Wziąłem dodatkową podkładkę. Teraz nie powinno wypadać. No i pięknie schowane. Tutaj tylko widać lekko ten pasek, ale kto by to tam patrzył. Sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Jak jest z dwóch stron. No kurde, coś tam świeci. Takie ambiente dla biednych, nie? Ja pierniczę. Ej, nie. Myślę, że w nocy będzie lepiej. Mam taką nadzieję. Dobra, idziemy montować z drugiej strony. Nie ma co się zrażać do tego. Myślę, że będzie naprawdę w porządku. Świeci? Świeci. A co dopiero jak w nocy będzie świecić? O, się zobaczy. Montujemy z tej strony ambiente. Pięknie zamontowany. Teraz bierzemy światłowód i przepychamy światłowód. Tu już podłączone. Teraz trzeba tutaj poprzepychać tak jak z drugiej strony. Przewód tutaj jest pięknie schowany. Oczywiście idzie sobie tędy i on wchodzi tam głębiej. I kurczę, jest o tutaj, więc też nic nie jest widoczne. Wszystko pięknie. Teraz założę schowek i zaraz się widzimy. Proszę Państwa, jest już noc, robimy test. Trzeba sprawdzić, jak to świeci. Nie no, żartuję, nie ma nocy, po prostu wjechałem do garażu. Czy jesteście gotowi? Czy jesteście, kurde, gotowi? Gasimy, odpalam. Eee, nie wygląda najgorzej. Jest takie podświetlenie, ciemno jak w dupie, ale kurde, świeci. No patrzcie, pięknie oświetla. Ze zgaszonym światłem jest taki kurcze. No dobra, no jest tragedia, co ja mam powiedzieć? Ja pierniczę, jak to gównianie wygląda, no ale nie będę zdejmował. Pierdziele. Nie róbcie tak, proszę Państwa. Co to w ogóle ma być? Myślałem, że to będzie bardziej świecić. Jest takie ambiente niby. Chociaż kurde, może i przesadzam? No nie. Wiecie co? Nie jest najtragiczniej. Przekręcę stacyjkę, odpalimy se żarówki i jadę nocą, gra muzyczka, świeci światełko. Mogę tak, różne kolorki. Ue, różowy lepszy. Fiolet, niebieski. Ciekawe, który będzie najintensywniejszy, pewnie czerwony. No, jest intensywny. Kurde, wszystkie są zajebiste. Jest naprawdę y, zacnie. Mogło być gorzej. Do muzyki? Dostęp do mikrofonu. O kurwa, dyskotekę mogę sobie pierdyknąć. Puścimy coś z YouTube'a. Sprawdźmy, czy z YouTube'a też działa. Co, z YouTube'em nie działa? Jeszcze da się na mikrofon. Halo. Uuu. Oh yeah. Disco. Op, op.
O! Działa. Dobra, mamy disco. Teraz zobaczymy, czy jak puszczę z YouTube'a, czy to zadziała. Działa! Polewamy szampana! No kurde, ej, tak to ja mogę jeździć wieczorami teraz. No disco, kurde, disco u Huberta w B M C. Szampan. I se jadę sam i w sumie bezalkoholowy, bo nie piję się podczas jazdy, więc... Ale na postoju. Na przykład wiecie, mogę sobie pod domem, zamiast w chacie, w B M C będę sobie siedział. Disco z ziomkami, będą ledy. Kurde, tak można siedzieć, nie? To spoko akurat opcja. Wiem, że miałem jeszcze zamontować ledy pod autem. Dosłownie za godzinę robi się ciemno, więc dzisiaj nie zdążę. I tak sobie pomyślałem, że lepiej wam to będzie rozdzielić na dwa odcinki, żeby były tematyczne. Ktoś będzie chciał sobie zrobić oświetlenie w aucie, to obejrzy sobie ten poradnik. Ktoś stwierdzi, że chciałby sobie zrobić oświetlenie pod autem, to będzie miał drugi poradnik, który za niedługo dla was wypuszczę. Więc proszę Państwa, zadecydowałem i tak będzie. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu Disco Meister, a przypnę Ci serduszko. Elo!